Pewnemu chłopcu śniło się, że wszedł do ogromnego sklepu, w którym za ladą stał anioł. Co tutaj sprzedajecie? Zapytał chłopiec. Wszystko, czego pan sobie tylko zażyczy, odparł uprzejmie anioł. Chłopiec zaczął więc wymieniać. Chciałbym zakończenia wszystkich wojen na całym świecie. Więcej sprawiedliwości dla wykorzystywanych, tolerancji i życzliwości dla obcych. Więcej miłości w rodzinach, pracy dla bezrobotnych i anioł przerwał. Przykro mi, proszę pana, ale widocznie źle mnie pan zrozumiał. My nie sprzedajemy owoców, lecz jedynie nasiona. Ziarno zawsze jest początkiem. Małym, często trudnym do zauważenia początkiem. Ziarno to cud. Nawet największe, najpotężniejsze drzewo bierze swój początek z małego nasionka. Twoja dusza jest ogrodem, w którym zostały zasiane ogromne dzieła i najważniejsze wartości. Czy pozwolisz im wyrosnąć? No cóż, wszystko jest w twoich rękach.